Ten shot?
Ty, czy ja nie jestem najbardziej variety streamerem na Twitchu? Co dzisiaj jest w planach? Robienie ramenu jest dzisiaj, stream do 14, dopiero zaczynamy. Kurwa, czekaj, napiję się. Jedna ważna informacja jest dzisiaj. Nitro, streamując na Kicku, jest największym polskim streamerem. Wiadomo, no głównie statystyki podbite przez dramę, ale tak, Nitro jest największym polskim streamerem. Zbanowany na Twitchu, zbanowany na YouTubie, ale wciąż największy. Ale to jest akurat ciekawe. To jest ciekawe, że on dalej mimo takich potężnych banów jest tak mocny. Ale fakt faktem,
Aaaa! Opłacało się kupić wiboty. Dziękuję, widzowie. To dla was.
nigdy nie miał chyba takiej chwili poddania się, że od razu jak dostał bana, to od razu zaczął robić inne rzeczy. Że w sumie się nigdy nie poddał. Wow, wow. Nie no, jakby chapeau bas dla Nitra. To jest ogromny sukces być top 1, będąc zbanowanym na Twitchu i na YouTubie. Jakbyś miał tyle leasingów, to też byś zapierdalał. Nie no, na pewno Nitro ma też sporo oszczędności, no. On kurwa swoje, wiesz, swoich pieniędzy też się dorobił, no. I marka ubrań, i kontrakt na Facebooku, i walki na fejmie. Że Nitro ma, wiesz, ma sporo oszczędności. Niekoniecznie w gotówce, ale też w pewnie jakichś różnych aktywach.
Suchar, dziękuję, że we mnie wierzysz. <laughs> Z PKO dzisiaj do mnie dzwonili, kurwa. Że 2 godziny, kurwa, więcej, bo nie wyrabiamy, kurwa, na ten motocykl, nie? Że już, kurwa, przesadziłem, kurwa. Zadzwonili, kurwa, Sergiusz. Nie, to, ale to ten. Dzwoni do mnie Katarzyna z PKO dzisiaj. Mówię, tak, halo, dzień dobry. Ona mówi, Katarzyna Suchoklates, PKO BP, czy z panem ogrodnikiem? Z jakim ogrodnikiem? Z Sergiuszem Ogrodnikiem. Mówię, no jestem Sergiusz, ale nie jestem ogrodnikiem. A pani mówi, głos, słuchajcie, jak coś pisze w klawiaturze i mówi, o, jest pan ogrodnikiem, bo nieźle pan przesadził, nie? <laughs> Kurwa, takie zaległości, że to chuj, nie? No.
Ale ile on streamuje w ogóle? 220 godzin. Oglądałem ostatnio streama Nitra przez godzinę. Bardzo specyficzny ten stream.
<laughs>
Nie zmienił się Nitro, no nie? Ktoś tam coś do niego pisze, a Nitro mu odpowiada: ja ci rucham starą kurwo. I Tajkwan mówi na Discordzie tak: ej, tak się nie mówi. A Nitro: a to jednak nie rucham ci starej. Prawidłowo, że ma bananety. Nie no, uważam, że powinien mieć unbana.
O!
Uważam, że Nitro w porównaniu do innych nie zrobił czynów, które są aż tak do zbanowania go permanentnie.
Dobrze powiedział. Dobrze powiedział.
I
Słuchaj, Suchar, bo jest różnica. Moje community jest lojalne.
Co zostało wsadzone na przyjacielach Nitra, tam zostaje, tak? No. Nie mieszamy w to ludzi z lasu.
Oczywiście należał mu się ban, tylko na przykład, nie wiem, na miesiąc albo coś, ale nie perm. Jakby ban maksymalnie na rok. Przez rok, jak ktoś zostaje odcięty aż na rok od takiego źródełka, od takiej pracy, to jest w stanie się naprawić, jest w stanie zmienić swoje postępowanie. No po prostu, no rok to jest naprawdę w chuj długi okres. Dziwne, że Twitch pozwolił na jednoczesne streamowanie z Kickiem i ty. A tak, no na TwitchConie, nie wiem, czy widzieliście też, Twitch ogłosił, że normalnie można streamować na ilu platformach się chce w jednym momencie i oni nie mają z tym żadnego problemu. Także można odpalać streama jednocześnie na Twitchu i na Kicku i na YouTubie. Twitch oficjalnie powiedział, że nie ma z tym żadnego problemu. Kick jest sponsorem drużyny F1. Pytanie, skąd na to siano mieli? Bo Kick jest własnością Stake'a, tak jakby ma tych samych właścicieli. Więc oni mają jakby bardzo dużo pieniędzy z kasyna, ze
No. Ten Eddie, który dał tu kiedyś 50 subów i potem o nas zapomniał, to chyba jest jakimś adminem przekozakiem na tym, na stejku. Bo gdzieś to mi wyświetliło kiedyś się.
Stake'a. Lubię Remka bardzo, ale te ciuchy to nie przesada z ceną, że blooperia? A jaka tam jest cena? Bluza taka z blupem, 300 zł, 300 zł, a 300 zł za bluzę.
Dzięki za 50 zł.
Ci 8 zł i 75 groszy. Siema, będą życzenia dla Dubiela CZ, dalej nie chcesz mieć z nim kontaktu.
Kurczę, myślę, że się <clears throat> nie zrozumieliśmy. Pod tym względem, że ja chyba nie mówiłem, że nie tyle, że nie chcę mieć z nim kontaktu, co nie mam z nim kontaktu w momencie, kiedy mnie ktoś o to pytał, tak? <clears throat> Więc no. A życzeń to nie miałbym, dlaczego nie ten. Nie złożyć, o. Jak najbardziej trzeba złożyć. Kiedyś Marcin robił tak, w sumie rok w rok, że na swoje urodziny robił taką dużą imprezę i tam było ze 100 osób zaproszonych. Jakaś ciężka przesada. W zeszłym roku i rok wcześniej to coś takiego było.
No ale w tym roku nic nie organizuję. No. Więc jakby jedno nie ma nic wspólnego z drugim.
To taką jaką mam. Shortsy po stówie, koszulka 90 zł. No za koszulkę wydaje mi się normalna cena. Za bluzę 300, no kiedyś bluzy tak były po 250, widziałem w takich sklepach. No 300 to nie jest jakaś wielka przebitka. No obecnie tyle bluzy chodzą w takich sklepach, no taka jest prawda. To nie jest żadna reklama czy coś, tylko ja po prostu wiem, jakie są realia. I jemu też jest ciężko pewnie mieć na przykład niższą cenę, bo on tego mało ma po prostu. Jak robisz mało sztuk danej rzeczy, to wychodzi ci drogo. Gramatura 450. Ta bluza jest taka kurwa gruba. 450 to w chuj gruba, no ona nie jest taka, wiesz, wiosenna. To jest taka bluza zimowa. A ile ma na przykład Nitro? Słuchaj, no Nitro ma tylko nadruk z tyłu, tak? Nadruk tylko z jednej strony, 280 zł. No tylko masz gramaturę 280 gram. No tylko tu jest nadruk, a u Remka jest haft, no haft jest droższy. W porównaniu na przykład do 7 more 7, to cena u Remka jest mała, bo Remka bluza jest droższa w wyprodukowaniu. Zwłaszcza że Nitro produkuje dużo bluz, więc tym bardziej ma taniej w produkcji tę bluzę. Więc Remek ma mniejszą marżę niż Nitro. Ugotujesz coś? No tak, ale rozumiesz, że... A, kurwa, przecież jeszcze muszę ten garnek umyć. Jeden i drugi.
Tyle o mnie? Okej. A mam na to odpowiedzieć, czy coś? <coughs> Czy co mam na ten temat powiedzieć? A, nie musisz? Tak, proszę. Nie mamy to w chuju.